Miejsce i dla odmiany nie wystrzelamy miejscowych.
Ta, jasne.
Odpędźcie ich ode mnie! Nie poddawaj się, żołnierzu! Coś tam się rusza! Przygłaście wroga! Już po nim!
Uważajcie na krawędzie!
Piekielny jeździec, tu dowódca Bravo 2, przejdź na bezpieczne ultrakrótkie.
Dobra, mów, Bravo 2. <clears throat> Słucham.
Piekielny jeździec, wpadliśmy w zasadzkę zorganizowaną przez jakąś obdartą milicję. Chcemy iść w górę rzeki, śladem Maguire'a, ale potrzebujemy wsparcia ogniowego.
Przyjąłem, Bravo 2. Zaraz. O, dobra, mam tu trochę sprzętu. Wiecie, na czarną godzinę kończy mi się paliwo, ale mogę wam go podrzucić. Pasuje?
Stokrotne dzięki, piekielny jeździec. Idziemy.
Jak nic tak nie pompuje adrenalinki jak mała zasadzka. Jak tam wasze nadciśnienie, sierżancie?
Ruszajmy po tę cholerną skrzynię, zanim nas dopadną. Od teraz cały sprzęt przechowujemy tutaj. Korzystamy ze wszystkiego, co znajdziemy w skrzyniach.
Zrozumiano?
Dzięki za wyjaśnienie, sierżancie, ale miałem już w życiu do czynienia ze skrzyniami.
Piekielny jeździec, mamy skrzynię. Dzięki.
Spoko, Brawo 2, spoko. Piekielny jeździe bez odbioru.
Jeśli mamy znaleźć Aguirre'a, musimy ruszać w drogę.